Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Telefon stał się integralną częścią codziennego życia niemal każdej osoby. Dotyczy to zwłaszcza nowoczesnych smartfonów. To kompaktowe urządzenie zastąpiło wiele gadżetów i urządzeń, które wcześniej musiały być używane osobno, a nie było to szczególnie wygodne i praktyczne. W dzisiejszych czasach telefon posiada ogromną ilość informacji i oferuje wiele wbudowanych rozwiązań i systemów. Błędem jest myślenie, że smartfon w samochodzie służy jedynie do słuchania muzyki lub prowadzenia rozmów. W rzeczywistości nowoczesny samochód w połączeniu ze smartfonem zamienia go w wielozadaniowe i wielofunkcyjne urządzenie. Korzystając ze specjalnego oprogramowania, telefon komórkowy można przekształcić w skaner diagnostyczny, a także telefon może pomóc w trudniej sytuacji, gdy kluczyk został zgubiony lub kierowca go nie ma. Najważniejsze jest, aby wiedzieć, jak go umiejętnie używać. Pojęcie pilotów samochodowych systemów alarmowych. Prawie każdy samochód jest wyposażony w co najmniej najprostszy system alarmowy. Składa się on z różnych czujników i urządzeń wykonawczych. Ich kontrola jest wyświetlana na specjalnym pilocie zdalnego sterowania lub po prostu pilocie. Jest to małe, kompaktowe urządzenie, które uzupełnia główny kluczyk samochodowy. Te piloty mogą być uruchamiane z pewnej odległości, zdalnie otwierając i zamykając samochód, aktywując system bezpieczeństwa. Jeśli mówimy o zwykłych pilotach, ich zasięg działania zwykle nie przekracza tysiąca metrów. Zdarzają się przypadki, gdy zasięg określony przez producenta zmniejsza się co najmniej dwukrotnie z powodu licznych zakłóceń. Zaleca się, aby zawsze włączać system alarmowy w samochodzie, gdy jest się w zasięgu jego wzroku. Pozwala to upewnić się, że system został aktywowany, a samochód jest teraz chroniony. Kupując i instalując system alarmowy, właściciel samochodu otrzymuje w pakiecie dwa piloty. Jeden jest używany jako główny, a drugi zostawia się w domu na wypadek, gdyby coś stało się z pierwszym. Jeśli główny pilot zostanie zgubiony, wystarczy wrócić do domu lub poprosić kogoś o jego przyniesienie. Z zapasowym urządzeniem samochód jest rozbrojony. Można bezpiecznie wyruszyć w drogę lub wręcz przeciwnie, zostawić samochód pod strażą. Nie zawsze jednak właściciel samochodu ma możliwość pojechania do domu po zapasowe urządzenie lub poproszenia kogoś o jego przywiezienie. Odległości mogą być ogromne, a potem trzeba jakoś wyjść z sytuacji. Teraz istotne staje się pytanie, Czy można otworzyć samochód przez telefon i jak to zrobić? Tak, za pomocą takiego urządzenia można otworzyć zablokowany samochód. Wystarczy poprawnie korzystać z telefonu. Ponadto będziesz potrzebować innego urządzenia, aby uzyskać dostęp do samochodu. Jak korzystać z telefonu? Teraz warto więcej o tym, jak otworzyć samochód za pomocą zwykłego telefonu. Tutaj potrzebujesz dokładnie najprostszego telefonu komórkowego, nawet przycisku. Nowoczesne smartfony do tej metody otwierania nie są odpowiednie ze względu na zakres częstotliwości, w których działają. W takim przypadku potrzebny będzie telefon komórkowy kierowcy, a także telefon komórkowy rozmówcy, który będzie na drugim końcu przewodu. W rezultacie algorytm działania wygląda następująco. Zmotoryzowany, który znalazł się w trudniej sytuacji, powinien zadzwonić do osoby, która aktualnie znajduje się lub może znajdować się w pobliżu domu, biura lub innego miejsca, w którym przechowywany jest zapasowy brelok z systemu alarmowego. Konieczne jest, aby ta osoba znalazła urządzenie i ustaliła, gdzie na nim znajduje się przycisk do otwierania drzwi, usuwania alarmu. Teraz pilot należy zbliżyć do telefonu tak blisko, jak to możliwe. Lepiej jest włączyć telefon komórkowy w trybie komunikacji brzegowej. Następnie pozostaje tylko wielokrotnie nacisnąć przycisk, aby otworzyć samochód. Kierowca powinien również przynieść swój telefon do samochodu, najlepiej bliżej miejsca, w którym znajduje się jednostka sterująca alarmem. Przycisk otwierania należy wciskać tak długo, aż metoda w końcu zadziała. Przeczytaj również, najbardziej niezawodny samochód na rynku wtórnym. Praktyka pokazuje, że w około dziewięćdziesiąt procent przypadków metoda ta pomaga. Nie ma gwarancji, że na pewno zadziała, ale statystyki są uparte i dość dokładne. Jeśli nie możesz odblokować centralnego zamka samochodu za pomocą częstych i wielokrotnych naciśnięć, powinieneś spróbować po prostu nacisnąć przycisk odblokowania i przytrzymać go, aż sygnał zostanie przesłany do systemu pojazdu za pośrednictwem telefonu. Jedna z opcji z pewnością powinna zadziałać. Zestaw głośno mówiący nie jest kluczem w tej sytuacji, ale zwykle rozwiązuje problem szybciej, jeśli go włączysz. Jest to najprostszy sposób na otwarcie zaalarmowanego samochodu za pomocą telefonu komórkowego. I nie jest konieczne, aby sam system alarmowy samochodu był nowoczesny, drogi i zaawansowany, posiadający system G P S. Alternatywne sposoby otwierania. Gdy odległość między samochodem a zapasowym brelokiem z systemu alarmowego jest zbyt duża, by po niego jechać lub prosić kogoś o jego przyniesienie w celu uzyskania dostępu do samochodu, trzeba szukać alternatywnych rozwiązań. A takie naprawdę istnieją.
Tutaj z pomocą może przyjść smartfon, a także nadajnik G P S wbudowany w system alarmowy samochodu lub wykorzystywany jako niezależne urządzenie. Pomaga on otworzyć samochód. Można nim sterować za pomocą telefonu komórkowego. Nadajnik otwiera dodatkowe możliwości zdalnego sterowania pojazdem. Obejmuje to otwieranie drzwi na duże odległości. Aby uzyskać zdalny dostęp do zamków samochodowych, należy najpierw skonfigurować nadajnik G P S i ustawić wymagany tryb pracy. Sygnały otwarcia są przesyłane przez smartfon za pomocą wiadomości S M S lub aplikacji. Jeśli funkcja jest obecna i aktywna, do wykonania zamierzonego działania wymagane będą następujące czynności. Przejść do aplikacji mobilnej opracowanej dla danego samochodowego systemu alarmowego i sygnalizatora G P S. W wyświetlonym menu wybierz polecenie, które ma zostać wykonane. W naszym przypadku jest to otwieranie i odblokowywanie drzwi. Na numer przypisany do karty SIM nadajnika wysyłana jest wiadomość tekstowa. Po naciśnięciu wymaganego przycisku, który jest zaprogramowany, system sterowania odblokowuje drzwi. Kierowca musi tylko poczekać, aż polecenie dotrze do systemu samochodu i drzwi się otworzą. Przeczytaj także, jak długo utrzymuje się alkohol we krwi. Taka funkcjonalność jest aktywnie wdrażana w nowoczesnych samochodowych systemach alarmowych. Tutaj ważne jest tylko, aby smartfon był naładowany, a aplikacja działała. Bez dostępu do internetu lub mobilnej transmisji danych nie będzie możliwe wdrożenie takiego schematu. Innym ciekawym i przydatnym rozwiązaniem w takich sytuacjach może być satelitarny system alarmowy. Tutaj różne polecenia wydawane są zdalnie, a odległość jest praktycznie nieograniczona. Dodatkowe zalecenia. Ogólnie przyjmuje się, że istnieją dwa główne sposoby otwierania samochodu za pomocą telefonu komórkowego, mianowicie użycie nadajnika G P S i aplikacji mobilnej lub przesłanie sygnału sterującego z zapasowego pilota za pośrednictwem komunikacji mobilnej. Obie metody cieszą się dobrymi opiniami, choć budzą wiele kontrowersji wśród kierowców. Trudno powiedzieć, która z nich jest słuszna. Jedni zapewniają, że to wszystko jest fizycznie niemożliwe i jest mistyfikacją. Inni udowadniają na własnym przykładzie, że wszystko funkcjonuje i działa normalnie. Dopóki nie będzie oficjalnych testów, nie ma sensu mówić o oszustwie lub autentyczności w tym przypadku. Jeśli ta metoda działa dla kierowców, nie będą oni po prostu o tym kłamać. Aby zwiększyć prawdopodobieństwo uruchomienia nietypowych metod odblokowywania zamków samochodowych, warto stosować się do kilku zaleceń. Dwukropek staraj się zawsze mieć naładowany telefon na tyle, by móc z niego skorzystać w trudnej sytuacji. Kontroluj stan konta telefonu komórkowego i nadajnika G P S. W przeciwnym razie nic nie zadziała. Jeśli mówimy o metodzie naciskania przycisku pilota zapasowego, to lepiej jest trzymać telefon w pobliżu samochodu, przy drzwiach kierowcy. Głośnik rzekomo pomaga wzmocnić skuteczność przesyłanego sygnału. Nie ma oficjalnego potwierdzenia tej teorii, ale sami kierowcy aktywnie ją wspierają. Aby zdalnie otworzyć samochód za pomocą zdalnego połączenia, należy użyć najprostszych telefonów komórkowych. Wynika to z ich zakresu częstotliwości. Nowoczesne smartfony nie są w stanie przesyłać sygnału pilota alarmowego przez głośniki. Aby wykonać otwarcie za pomocą nadajnika G P S, wymagany jest nowoczesny smartfon z wystarczająco wydajnym systemem operacyjnym. Każdy sam decyduje, czy skorzystać z tych metod. Jeśli wątpisz w ich skuteczność, sprawdź je w praktyce. Tak, nie zawsze powyższe metody otwierania działają. Tutaj potrzebna jest kombinacja kilku warunków, aby samochód się otworzył. Ale jeśli zrobisz wszystko poprawnie, metoda powinna działać. Potwierdzają to tysiące kierowców. Chociaż są też zagorzali przeciwnicy tych technik.